Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dostałam ostatnio książka z azjatyckimi przepisami. Wyszukała się tam pora różnych przepisów możliwych do zrobienia z takimi składnikami dostępnych w każdym sklepie i wybrałam jeden, na pewno już był znany, ananas z kurczakiem. Kurczak z ananasem, no. To są piersi z kurczaka z ananasem. Bardzo szybko się robi, bardzo prosty to je, dużo składników nie trzeba do tego, no lepiej smakuje z ryżem, ja to zjadła z ryżem. I już wam, kochani, pokazuję, co potrzebujemy i jak to zrobić.
I kochani, tu są składniki na tak na około 4 porcje. 4 filety z kurczaka umyte, osuszone już są, olej do podsmażenia, około tak 5 łyżek, 6, 2 łyżki sosu sojowego, łyżka imbiru i łyżka curry, przyprawy curry. Imbir tu miał świeży posiekany, możecie wziąć w proszku, sól, pieprz, potem mąka, 2 łyżki mąki do obtoczenia tego kurczaka. Dużą puszkę ananasu tu miach, możecie wziąć w kostka pokrojoną, ja to potem odcedzę i tego ananasa pokroję w kostka. Pół litra wody i 2 łyżki kopiaste do mąki ziemniaczanej, skrobi kukurydzianej tu miach, no, do zagęszczenia sosu, do zagęszczenia sosu na koniec. Kurczaka pokroję oczywiście, jak już go dach umyty, chociaż jedni go dają, że się kurczaka myje, drudzy nie. Pokroja w kosteczka, teraz dam tu tam skrobia kukurydzianą, dam dużo szczypta soli, dużo szczypta pieprzu. I to tak dokładnie połączyć, tak żeby każdy kawałek kurczaka był obtoczony w tej mące, był pokryty tą mąką. Tą skrobię kukurydzianą, możecie wziąć mąkę ziemniaczaną, ale ja tak zawsze, ja w sumie mam dwie mąki zawsze, ta skrobia kukurydzianą i mąka ziemniaczaną, do takich rzeczy używam skrobi kukurydzianej. Na patelni rozgrzeja się olej, miałam tu rzepakowy, tak gdzieś 5-6 łyżek. I teraz tego kurczaka podsmażymy, tak około 5, 6, 7 minut, żeby był podsmażony. W międzyczasie pokroja się tego ananasa, ta woda odlała do miseczki, by my ją potrzebować potem, bo ona przyjdzie też do sosu, ten sok z ananasu. I jak kurczak już będzie podpieczony, domy ten imbir do tego i ta przyprawa curry. Dokładnie to wymieszamy. Domy tego pokrojonego ananasa. I to tak lekko podsmażymy razem. To tak potrwa około 5 minut na niewielkim ogniu. W międzyczasie jak to się smaży, dam do tego soku z ananasu około 2 łyżki skrobi kukurydzianej. Dokładnie to wymieszam, sok z ananasu jest zimny. Po tych 5 minutach wlejemy ten sos sojowy do tego. Wlejemy woda i zagotujemy to, będziemy tak gotować, jak się zagotuje około 5 minut na niewielkim ogniu.
Jak sie zagotuje, domy ta mieszanka soku z ananasu i skrobi kukurydzianej. Zagotowac to, az sie tyn sos zagęści. W razie jakby tyn sos był wōm za rzadki, wlejcie jeszcze troszeczkę mieszanki ze skrobiōm, troszeczkę wody do miseczki, łyżeczka skrobi, wymieszać to do zimnej wody i zaś wloć i zagotować. Sos sie zagęścił fajnie, doprawia to jeszcze solōm i pieprzym, bo mi jednak troszkę za mało było i możemy już serwować. Tu ugotowała sie ryż pasmati. Tu mōm takõ forymka, dōm sie do tej forymki. Fajnie to ubija, przesunã to zaroz potym na bok. Jakbyście niy mieli takij forymki, a chcielibyście tak jakoś zaserwować, to weźcie dużõ butelka plastikowõ, ôbetnijcie dōł i zrōbcie sobie taki pasek, no. Nałożymy tu ananasa, przedekorowałach to jeszcze pietruszkōm gładkōm, możecie kolendra wziōńć i, kochani, można już jeść. Pałeczkōma jak umiecie, jŏ niy umia, tu sie prōbowała zabrać, ale to nie dla mnie, dlatego wola jeść widelcym. Bardzo pyszne to było z tym ryżym, tyn ryż mi sie fajnie udoł, taki sypki. Możecie nawet z makarōny to zjeść, z takim płaskim makaronym. Tak, tagliatelle to sie nazywo tyn makaron, no. Okej, fotka i moje 5 słōw na samym kōńcu.
Jak już w ostatnim filmie też godałach, jŏ miała ostatnio też kurczak z pomarańczōm, też był bardzo, bardzo pyszny. W tym przepisie jednak ananas był, też było bardzo dobre, chociaż trochę mi tutaj za mało słodkości brakowało, tu było więcej takiej kwaskowatości z tego ananasu, ale też było bardzo dobre, no. Z tym ryżem mi to bardzo pysznie smakowało. Mōj ôwda nie za bardzo przepadał za takimi daniōma, kurczak ze owocōma, dlatego więcej zostało dla mnie, no. To by było na tyle. Myślę, że wam się podobało. Dziękuję za obejrzenie. <laughs> Życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć!